Witajcie, to krótko i na temat, a dzisiaj przyjrzymy się bliżej popularnym przewodom polwinitowym do odbiorników ruchomych, a więc O M Y, O M Y P i O W Y. Zapraszam do odcinka. Przewody O M Y, O M Y P i O W Y odgrywają kluczową rolę w zasilaniu urządzeń elektrycznych, zapewniając niezawodność, elastyczność i trwałość w codziennych zastosowaniach zarówno w domach, jak i w warsztatach. Przewody O M Y to giętkie kable mieszkaniowe wykonywane zgodnie z normą H zero trzy V V F, przeznaczone do zasilania urządzeń przenośnych, lekkiego sprzętu A G D, R T V czy oświetlenia. Dzięki elastycznej izolacji z P V C przewody te świetnie sprawdzają się w miejscach, gdzie wymagane jest częste przemieszczanie urządzeń. Pracują w zakresie napięcia do trzystu na trzysta woltów, co czyni je idealnym rozwiązaniem do użytku domowego i biurowego, na przykład do podłączenia komputerów, telewizorów, odkurzaczy czy sprzętu kuchennego. Przewody O M Y P to odpowiedniki O M Y, ale o płaskiej konstrukcji, wykonane zgodnie z normą H zero trzy V V H dwa F. Oprócz przewodów O M Y i O M Y P w standardowej polwinitowej powłoce dostępne są także przewody zabezpieczone dodatkowym oplotem, dzięki czemu doskonale sprawdzają się w funkcjach dekoracyjnych, na przykład przy aranżacji oświetlenia w loftowych wnętrzach. Przewody O W Y to bardziej wytrzymałe kable warsztatowe wykonane zgodnie z normą H zero pięć V V F, stosowane w instalacjach wewnętrznych, gdzie liczy się wyższa odporność na uszkodzenia mechaniczne. Pracują w zakresie napięcia do trzystu na pięćset woltów i znajdują zastosowanie w przedłużaczach, elektronarzędziach, oświetleniu budowlanym, większych urządzeniach A G D oraz innych odbiornikach domowych i warsztatowych o średnim poborze mocy. W naszej ofercie znajdziecie przewody O M Y, O M Y P i O W Y w szerokim zakresie przekrojów odpowiednich do różnych potrzeb. Serdecznie zapraszam do odwiedzenia naszego sklepu i sprawdzenia szczegółowej specyfikacji technicznej.